Dobra, gdzie jest ta woda?
Nie skacz tam!
Czekaj.
<laughs>
Spoko, spoko.
Znaczy, um,
Ta mała studnia na środku?
Skocz.
tak.
Czy po prostu się nie renderuje woda? Ta mała studnia?
Nie renderuje się. Nie. Bo jak tutaj rzucasz flarę, to jest taki punkt, na którym ono się zatrzymuje, więc potem pewnie jest loading. Mhm, ta dziura tam.
Skocz, skocz, Tifon, dajesz.
Czekaj.
Pora już, więc z nami chodź. <laughs> Odwiedzimy odległy ląd.
No faktycznie.
Znowu mi się zresetowało. A nie, nie zresetowało.
<laughs> Myślałem, że znika, a ona się zatrzymuje dosłownie w powietrzu. <laughs>
Nie, po prostu tam leży. Czeka na loading. No to tak, dzisiaj idziemy skoczyć do dziury, choć się ciemni.
Tak.
Jest rano? Ej, i chodźmy spać najpierw może.
O kurde. Czekaj, bo gady mi tu chodzą.
No chodźcie spać tu, szybko, szybko. Według gry jest noc.
Hmm?
No widzę ich, ale to, to ja bym się pośpieszył. Kanji, już wchodź tu, wchodź tu. On tu dojdzie, jak będzie mógł.
No dobra.
Bo śpiesz się, Tifan, śpiesz się.
Czekaj.
Tifan, chodź tu.
Szybciej, szybciej! Śpij!
<laughs>
<laughs> Ja nie mógł anulować, tylko postawił metrową tyrolkę. No nie, zepsułeś.
No.
<laughs> Co?
Chromin. <laughs> Jest noc!
A nie, to się... No.
A miało być rano.
No, zepsułeś nam rytm snu, Kanji. No niestety.
I jeszcze, no na pewno ja.
<laughs>
Hmm.
Dobra, teraz nie będą na pewno wiedzieć, że my tu jesteśmy.
Nie wiem, czy nie strzelałem przez przypadek drzewa do dziury.
No.
Ej, nie update'uje się ta lina.
A gdzie ty postawiłeś pierwszy koniec?
Pokazuje cały czas tyle samo. U was.
Gdzie?
Tam niżej trochę.
Słyszę coś.
A, można tu budować tylko z jednej strony?
O, o, tu nie można jedzenia robić. Ej, tu chyba jakiś boss idzie.
Dwóch nawet ich jest. Jest pająk.
No.
No, musiałeś go! <laughs>
Ej, pod... Nie, myślałem, że się podpalił.
Oj, podpaliłem się przez przypadek.
Za tobą.
O, ich tam jest więcej.
Kurde, rzucają we mnie ogniem.
<laughs> Oho! Kanji się okazuje, że to jednak Tifan teraz prankuje.
<laughs> No.
<laughs> Dobra, zdenerwował mnie. Oni chyba bardzo nie lubią faktu, że próbujemy zejść do tej dziury.
Możliwe.
Uważaj.
Za tobą kolejny.
Czy on drzewo?
Właśnie, który przewrócił drzewo właśnie?
Nie wiem.
Padłem, Kanji, uciekaj.
What? Gdzie ty jesteś, Stefan? Ta!
Co?
Bo my tu giniemy.
Z drugiej strony. Aha.
Zostało mi z dwadzieścia
Zdążyć.
Go, gonicie, gonicie.
procent i coś na mnie stoi.
Spoko.
Coś na mnie stoi. O, to wy. <laughs> Ty, patrz, dzień. A, no świetnie, świetnie, pająk tu obok był. <laughs>
O.
To ten tank rozwalił drzewo? To śmieszne to było.
Możliwe.
Ja nie ścinałem to.
Padłem.
Nice.
A, tak się to robi. Nawet łatwo... O, ukradłem ci strzały, mogę ci dać jak chcesz.
Ej. Jeszcze tam jeden jest, chodź.
To się da wziąć? A, bo oni armor mają, no tak. Ty to widzisz normalnie, czy też masz pobugowane?
czternaście lin. cztery na
Trzeba.
O, to tylko cztery na
czternaście, nie wierzę. Cały czas.
<laughs>
czternaście? Ja mam dwanaście na czternaście.
No.
Dobra, dwóch mi brakuje.
No nie. Ej, to niedużo. Może znajdziemy w obozie jakimś albo.
Obok wioska była, a może być tak, że po wczytaniu save'a się z...
Czemu tego drewna nie daliście?
Jak? Daliśmy wszystko u mnie.
Po prostu to zbagowane albo za
Ej, ale
Aha.
daleko.
będą jaja, jak u mnie będzie ta tyrolka i będę mógł zjechać, a u was nie.
No.
No nie. Albo będzie pół tyrolki tylko. <laughs>
<laughs> Tak. Ej, ale to idealnie, bo do połowy dziury musimy dojechać.
Dobra.
A gdzie kakao? Kto skacze
G.
Co?
pierwszy?
Ja nie wiem, gdzie mam skakać.
Na środek dziury.
<laughs> Da się poli... W sam środek idealnie?
W teorii, według poradników, można skoczyć też stąd i dolecisz.
Duże jest to bajorko?
Więc może trafisz, może trafisz.
No nie.
Se zapiszę tylko jeszcze.
No, no nie, no jak lamus?
<laughs> Ale Kenji ma ciuchy w ogóle.
No. A patrz, jaką ma nogę uzbrojoną, ty to widzisz?
Wyglądasz jak... Wyglądasz jakbyś, nie wiem, był muzułmaninem, ale <laughs> dziecko jakieś ci się przyczepiło do nogi.
<laughs> No.
No nie.
No. To resztki jego syna po lądowaniu.
Dobra.
Dasz radę! Chyba przestrzelił.
Chyba.
Nie, jest dobrze chyba. O ile to zamortyzuje upadek, tak.
Ty dalej spadasz? <laughs> O matko.
No, dobra. Trafiłem.
<laughs> Oho, teraz zasłaniasz mi kekeł.
Mi się nie uda. Mi się nie uda.
O kurde.
<laughs> Kekeł mi zasłania.
Czemu to jest tyle... To jest tyle tych przeciwników?
Shit!
Ano? To jest taki...
Nie trafiłem!
Ej, to jest większe niż sądziłem.
O pięć centymetrów! Nie wierzę.
No nie, czekaj, bo mnie to...
Ty, co to za dziecko? A to szarżer.
No, fuck. No.
No nie mogę tu wejść, Kanji.
Zostawisz go? A.
<laughs> Kanji tak...
Dobra, zostawmy go na chwilę.
Ej.
Potrzeb- trzeba się ogarnąć.
Czekaj, muszę parkurem wejść, bo Kanji tak...
Yy... Czekaj, ja wyjdę do menu i wejdę.
Andrzej, daj mi chwilę.
Nie, nie, czekaj.
Nie, nie, zostań, zostań, na luzie.
O.
Tylko potrzebuję se mołotow skraftować.
No. O, dobra. Udało się, ale było ciężko tu wejść, nie powiem.
Nice.
No nie, ale on w wodzie siedzi. Jak mam mołotowem go zabić?
Dobra, dynamitem, a nie mołotowem. <laughs>
Ej.
Ej, tam jest jakiś zmutowany szary ludek. Nie wiem, czy ja chcę z nim walczyć.
On chyba umarł.
Ten twarz? Mój na pewno umarł. Szary, bo się utopił jak debil. Co on robi? Ja myślałem, że ze ścianą się zderzy, a on zrobił... <laughs> O, keke, uważaj. On cię ostrzega, robiąc sumo.
Już nie widzę.
Dobra. To jest dobry spocik do rzucania dynamitów.
Ale go walnę w plecy, daj mi sekundę.
Czemu on ci nie szarżuje, tylko tak jakoś dziwnie chodzi?
Czemu on się nie szarżuje? <laughs> No właśnie.
No my tańczymy sobie.
<laughs> Ej, chyba...
No.
O, co?
Zabiłem go już. Moimi strzałami.
Było, to było niesatysfakcjonujące.
Tak trochę.
Tam w ogóle za tobą, Kekeł.
<laughs>
Widzisz tamtego typa?
Co się stało z dynamitem?
Jakim dynamitem? <laughs>
Rzuciłem go dawno temu. Nie wybuchł, nie wypał jakiś. Pod, podpalony jak coś.
Deszcz padał, nie? To ugasł.
No to ja też chcę oskurować tego.
Kekeł, jak myślisz, ten niebieski będzie mocny?
Czekaj, bo ja nie wiem o, o kim mowa w ogóle.
Patrz tu. Pokazywałem, znaczy mówiłem ci, że tutaj jest.
No, ale nie widziałem nik- No czekaj, tam jest też.
To jest taki zmutowany, potężny niebieski i boję się go, bo niebieskie są by default potężne.
Tamten?
O.
Ten, na którego patrzę, aktualnie kraftuję.
Wiesz co?
Mam na niego sposób.
Ja sobie muszę jedzonko zrobić, bo ja chcę mieć pełną energię.
Ja też. O nie. Jak ty tak daleko rzucasz?
Coś ty rzucił?
No nie.
Wzdrygnął się lekko tylko.
O!
A, to, bo to działa jak ta.
Ty, nieźle.
Nie wiem, jak się te bomby... Pipe bomba to się nazywa. Z...
Mocniej jest trzy dynamity zjadł.
No. Nie mam mołotowu, żeby w niego ci- cisnąć. Nie!
Ej, oni tu...
<laughs>
No, nie wypał!
Masz za, za tobą!
Za tobą! <laughs> Plecy.
Ej, no dynamit nie wybuchł. Zrzuciłem mu centralnie pod nogi.
Ten pode mną wybuchł.
A odpaliłeś go?
Ten pode mną wybuchł.
Ej, no to... Aha. Chyba, że to zbagowane?
No wybuchł, wybuchł.
Nie wiem. No i co teraz?
Na pewno było pieprznięcie, ale nie dostałem. Ja mam następny. Panato. Cyk.
Czekajcie, bo rozwalicie armor.
Zbuduję łuk może.
No, nie wierzę.
Ej, na co nam armor, jak będziemy martwi? Bo nas ten chłop
No właśnie po to, żeby nie
Armor?
zabije.
być martwi.
My jest, walczymy z dystansu, po co nam armor? <laughs> Ej, tu jest drugi ten. Duży. O oh, fuck.
Idę.
Dobra, ale on nie umie w parkour chyba.
To dobrze.
Kanji, z czego się robi łuk?
Lina. Patyk. I nie wiem. Szmatka?
No właśnie, to, z tych dwóch rzeczy się domyśliłem, <laughs> ale nie wiedziałem nigdy co dalej.
Nie. Patrz sobie na ten. A nie.
Lina... Nie mam lina.
Jednak nie. A i szmatka.
Panowie, nie mam lina. <laughs> Masz lina, Kanji?
Ej, mam
Powinieneś mieć jedną.
Mam lina.
keycard. Do jakichś drzwi.
Pożycz.
O, gdzie?
O!
Gdzie ty to masz?
No, miałem w ekwipunku, widzę teraz.
A, podnosiliśmy to w tej jaskini z tą najlepszą siekierą z tamtej jaskini.
No nie.
Trademark. O, dziękuję. Podziękował, panie.
Proszę bardzo.
Dobra.
Panie mnichu. Nie idziemy spać?
Wejdź.
Nie.
Możemy.
Nic nie
O
Jak mamy
widzę.
nie.
wystarczy. Ja nie mam patyków jak coś, więc...
<laughs> Ja mam jeszcze... Mam upgraded patyk, to pomoże? <laughs> Mam
Nie.
Przed chwilą zjadłem, nie wierzę.
jeden patyk, może to być problem.
Macie co pić i w ogóle?
Ulepszony patyk. Co mamy?
No, żeby potem się nawodnić i tak dalej.
Mam. Ale to pewnie znajdziemy gdzieś w jaskiniach. Ach, co budujesz?
Gdzie wy się tu coś znowu?
To coś buduje.
Nic nie.
Ja craftuję. Nie wiem, czemu to słychać was.
Czemu ja to słyszę? Dobra, jednak idziemy walczyć.
Dobra.
Bo użyłem mocy, odkryłem, że mam szmatki. Tu będzie duży.
Podpaliłeś sobie siekierę?
Tak. Im więcej dasz szmat... To jest jak pochodnia. Tu jest ten duży drugi. Tylko... <laughs> Teraz to ja go nie widzę. Słyszę go, ale... Gdzieś przede mną. O!
Nie ma tu nic?
Kanji! O, dobra. O, nie widziałem Tifana. Uff, myślałem, że poszedł na Tifana, on się obrócił.
Czemu on się nie podpala, ten mały? Ten duży się podpalił z łatwością, a ten mały nie.
Boli mnie. Ubił mnie. <laughs> To był ten point w walce, gdzie nie widziałem, kiedy on atakuje. <laughs> Wysadź go, żeby armora nie było, bo to za proste potem będzie.
Zabity?
Właśnie, Kanji ma armor, oszukuje. No nie, Kanji ma armor i jeszcze gra z dystansu, to bez sensu.
<laughs>
Kanji, oddawaj cały swój armor. Nie ma armor dla łuczników.
Tu są jeszcze jakieś gady. Zbagował się.
Pomogę ci, jak tylko ogarnę, co ja mam aktualnie w ręku, bo jest ciemno.
Nie, spoko, on się zbagował.
I case.
Ale wytrzymały dość. O.
Co to jest?
O! Przylagowała mi gra, bo próbowałem otworzyć <laughs> crate'a.
No nie.
O nie.
Wpadłem do helikoptera.
O, ciuch to ja nie biorę.
O nie.
I da się stąd wyjść?
Dobra, odcięło mnie.
Mam już najlepszy.
<laughs> O dobra.
Maczeta!
Gdzie?
Tutaj leżała.
Maczeta?
A i ona w ogóle nie blokuje, ale jest mega szybka.
Gdzie? O, tu jest maczeta. W ogóle nie blokuje?
I w zasadzie jest beznadziejna.
Bo on tutaj leży.
Gdzie?
Siekiera jest chyba lepsza od niej.
Tu, tu. No właśnie siekiera...
W ogóle nie blokuje, to bez sensu trochę.
No.
Ale ona może być dobra na tych dużych w takim wypadku, bo tych dużych i tak nie blokujesz.
Hmm. Eee,
Tylko dodżujesz. No może.
gdzie tu? <laughs> Ja nic nie mam.
No.
Tu, na drzwiach. Tu na drzwiach powinna leżeć, tam gdzie teraz ja stoję.
A sprawdź, czy masz już. Może podniosę się jakoś przy okazji.
A podniosłem przypadkiem pewnie, no.
No nie. A ten już straszy. Denerwowałem się. piętnaście szmat. Teraz, jak to mi zgaśnie w ciągu pół minuty, to będę zły. O, tu się da wejść?
Ej, maczeta to jest gorszy spear. Serio, spear ma takie same staty, tylko wszystkie lepsze.
<laughs> Takie same, tylko wszystkie lepsze.
Co to za miejsce?
Znalazłem dziurę, w której nic nie ma i tu nie powinno się chyba w ogóle dać wejść, bo te <laughs> wyjścia są... To powinno być za małe.
Ej, zobaczę to.
Ej, bo on oddycha jeszcze. Już nie.
O, no nie.
Ej, drzwi? Znalazłem drzwi.
Spoko.
Ale da się otworzyć tylko z drugiej strony. A nie.
Dałeś radę.
O matko. Chyba jest na hasło tajne.
A nie?
Albo na wykrywanie twarzy może.
Jak tyś to... A, dobra. Musiałem podejść.
Face
Odpalili się.
Ej, no to powinno być tylko z...
recognition to jest.
To powinno być tego...
A chyba, że to jest... A.
Dawaj tu kamienie, a nie... No a. Tylko trzy? <laughs> Okej.
Cztery.
Nie, jak?
O co chodzi? Aha, czekaj, czekaj, co?
E... Jak tu ustawisz kamienie, to te drzwi się dopiero powinny otworzyć. Czemu możemy je otworzyć z tej strony?
Bo pewnie założyli, że się gracze dostaną z drugiej. Więc dali, że z drugiej da się normalnie.
Jak? A to bez sensu.
Znaczy, że ta jaskinia jest do odkrycia gdzieś.
No, pewnie płynąc środkiem.
Dobra, idziemy.
Wchodzimy tędy, czy płyniemy środkiem?
Tiffan już idzie.
Mam surowe mięso.
Jak płyniemy środkiem?
No w środku...
Tam z tej dziury?
A na środku nie była jaskinia? Tam, gdzie była ta dziura?
Coś było.
Możemy zejść tędy. Pewnie prędzej czy później tak trafilibyśmy tam.
O panie, ja to nie wiedziałem, że to jest takie przejście jest.
Jak?
O? O, kawałek zabawki. Kolejny.
Czekajcie na... Czekajcie na mnie.
Ja coś słyszę.
Jest jasno! Wszystko coś wi... Ale tu... Ej! Co to jest? Jak tu się spieprzę na dół, to umrę?
Raczej nie.
No to skaczę. <laughs>
Ale słyszycie
Nie wiem, musi,
Dobra, kekeł.
coś?
musi być jakieś wyjście.
Spychamy kekeła.
A jest lina, jest lina tu. No i woda tam jest.
Nie słyszę nic.
A tu są liny, żeby zejść.
Ej, zabawka. Ale fajne.
Słyszycie to?
No.
Nie. Słyszę
Taki low
No come on.
wodę tylko.
rumble.
O, teraz słyszę. Ha. No to chyba w drugą stronę mieliśmy robić, ale mniejsza.
Mm.
No, zcheatowali.
Uwaga. Ktoś tu stoi za drzwiami.
Dobra, czekaj, czekaj.
Oj, grube. Dwa pająki.
A ją. <laughs> Tifan, nie stój mi na drodze, jak strzelam. <laughs> Strzelaj na oślep, kakao, zaporowy.
Ale ja widzę ich. Przy prawej tej stoją.
Podpalę ich.
No nie, wbieg prze...
No nie, one pięknie tam sobie stały.
Nie! Chyba trafiłem dwa razy w Tifana, ale nie szkodzi.
Dobrze, jeden, jeden nie żyje.
No ciężko mi przebiegać. <laughs> Ostatni na wszelki wypadek, oczywiście.
Czy tu się jakoś...
Kradnę ci strzały. <laughs>
Czy tu się jakoś yy, skaluje ich życie liczbą graczy, czy...
Nie wiem. A czemu?
Okej.
Pytasz? Mówisz, że jedną osobą byłoby ciężko?
Z ciekawości. No właśnie się zastanawiam, jakby to było.
Mogłoby być tak ciężko by default dla jednej osoby. Bo, nie wiem, powinieneś teoretycznie nich nawalać ogniem i biegać, nie? <laughs> E, bo w tej grze jest coś takiego jak e, siekierka do wspinaczki.
<laughs> Hej!
Aha.
To działa tak, że sobie wbijasz ją w ścianę i po prostu się wspinasz po takich ścianach.
Ej, zgarnąłem quest item przez ścianę.
Mhm. No nie.
Jaki?
Rzucaj dynamit.
Zdjęcie.
Jak ty tu wyszedłeś? Co to jest na kamień?
Tędy. Tu.
Och, kolejny ciuch.
Tutaj.
Widzisz, ta ścianka jest po to, żebyś mógł tu wyjść, a ty sobie bokiem przeskoczyłeś.
Wow.
A nie szukamy reszty?
O, kaseta. Tutaj jest kaseta.
Dano nową pozycję.
Side effects?
Mhm.
No.
No, niepełnosprawne dziecko kroili na stole.
What? Łomatko.
Kurde.
Ej.
Ty, a może to jest nasz T V?
Skąd wiesz, on jest niepełnosprawny?
Bo wcześniej było, yy, była kaseta nie, z szkołą chyba dla niepełnosprawnych dzieci.
Pełno spraw.
Albo tutaj je po prostu trzymali, mogła tu być ta placówka z tą szkołą.
Słyszeliście to? O, zadychę dostałem.
No nie, już jest mi zimno.
Mhm.
No, kto by pomyślał, że po wskoczeniu do takiej wody jest ci zimno.
O, są ludzie.
Jak ty tu wyszedłeś? Muszę mieć rozpęd?
Nie wiem.
Jak ty tu wyszedłeś? Ja nie mogę tu wyjść.
Musisz mieć rozpęd w ekwipunku.
O, dobra.
O! A, blok jest, blok jest tej grze. <laughs>
Uwaga, ko- jeszcze kolejny.
A, to kiedy? <laughs>
Ej, no co jest?
No. Dobra, leży.
Nice.
<laughs> A ten mu dzik robi. No, nie. Miałem latarkę chwilę temu.
Da się dzidą odkroić ten? Rękę?
Może? Ale barykada na pewno nas nie powstrzyma.
Coś słyszę. Nie?
Słyszę wiatr.
A to może byłeś ty. A, jest tam. Nie, co to?
To jest Fidżi.
A.
Ale wiatr chuja. O cholera. On przez skałę przebiegł, to nie fair. <laughs> Ups, sorry.
Kurde, akurat mi się zgasło. No przecież atakuje.
Drugi. Trzeci. Czwarty.
Wow!
I tam jeszcze jest pająk. Pająk, pająk w tle. Za tobą kakao pająk i dziecka.
Słyszę, słyszę go.
Już go podpalam.
I skoczył na mnie. Uuu, dobry jest ten armor, to be honest. Przeżyłem <laughs> cały skok pająka i jeszcze mam armor.
O, pali się, dobra. Ej, no, wszedł do wody?
Ja atakuję dzieci.
<laughs> No nie, co Kekeł może robić?
No. Jak zwykle.
Nie, to jest potrzebne, to jest potrzebne.
Tak, oczywiście.
Cały czas dodżuje coś.
No nie, ja, ja będę za chwilę zamarzał. Ja muszę zrobić ognisko gdzieś tu.
Nie.
O, pali się.
To staminę ci co najwyżej zmniejszy.
Nie, on wchodzi do wody.
No, psz, możesz umrzeć?
Dotyka kawałkiem.
Drażni mnie to, że mimo, że oni się palą, to nie są źródłem światła.
<laughs> No.
Ej.
A potem wchodzą w cień i nie widzę, co tam stoi. Dwa pająki.
Wow!
Au. Nie mam staminy, panowie! Help! <laughs> A to dziecko mnie biło. Widziałem to, jakie to była egzekucja. Blokuj się, a nie skacz. Blok jest O P.
No nie, podpaliłeś się!
Płonę. No właśnie, właśnie. Ała. To mnie podpalił, przyznać się.
Moje ognisko.
Nie wierzę. Kanji, po co je tam postawiłeś? <laughs>
Żeby nie umrzeć.
No nie.
Dobra.
Kurde, nie widzę.
Nawet nie widzę tego ogniska, ono już zgasło?
Yy, dzieciak zniszczył. Wrzucił się na to.
Okej. No nie. To był beacon. On tu stoi.
O, już.
No, jeden strzał wystarczył. Trudno.
A, kolejni tam są.
A jest, był tu jeszcze drugi duży? Nie mam latarki.
Nie wiem.
Dlaczego mi zdjąłeś latarki?
Słyszę coś, więc...
Dziecko na mnie skoczyło? Mm. <laughs> O, tu jest pająk.
Jeszcze jeden. No tylko.
Przechodzę na łuk.
Gdzie on jest, bo go nie widzę?
Przede mną. Gdzieś. Chyba poszedł za tą wysepkę na środku. Włączam latarkę jeszcze raz.
A, widzę.
No, dziecko mnie powaliło, bo <laughs> dostałem humpskarę. Wredne są te dziecka. Ty ich nie widzisz do ostatniej chwili.
No. Są takie małe.
W takiej lokacji. No. I wyglądają, jakby były martwe cały czas. Iwan.
Da.
Czemu na kekeł? A, bo strzelałeś do niego.
Yy, celowałem.
<laughs>
No potem on gaśnie szybko, to jest za
Bo tak patrzę, zawinął
Bo w wodę wszedł
dużo wody.
na ciebie.
chyba. Nie widzę, gdzie on jest.
Teraz go nie widzę.
Nice.
Jak znajdziecie gdzieś leki, to krzyczcie. Jest tu taktyczny namiot i jakiś przedmiot fabularny.
O!
Cave entrance. Jest
Gdzie jest ten
Jest
jakieś zdjęcie,
przedmiot?
czerwona strzałka.
ale nie poznaję go kompletnie.
<laughs>
Spalisz się!
No, nie wierzę! Zbudował pode mną ognisko, debil.
No nie, tego już tam było.
<laughs> No nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę.
Zapisuję.
Panowie, zawiodłem się teraz. Który to? <laughs>
Nie ja!
No, nie wierzę.
No nie, postawili pode mną ognisko.